Otwórz opakowanie i sprawdź części. Rozłóż lewą kierownicę i obróć tuleję do wewnątrz, aby zabezpieczyć kierownicę i wspornik T. Rozłóż prawą kierownicę i obróć prawą tuleję do wewnątrz, aby zabezpieczyć kierownicę i wspornik T. Odkręć śruby, umieść wyświetlacz na uchwycie i przykręć śruby mocujące. Opuść dźwignię składania i podnieś strzemię. Naciśnij ramę i ustabilizuj. Trzymaj kierownicę obiema rękami i pchnij do przodu, aż sworzeń zaskoczy w szczelinę. Opuść klamrę zabezpieczającą, aby osłonić dźwignię i zabezpieczyć mechanizm. Otwórz szybko złączkę na strzemieniu. Rozciągnij do odpowiedniej długości i dokręć szybko złączkę. Po montażu hulajnogi sprawdź, czy zasilanie działa poprawnie. Bieg pierwszy. Bieg drugie. Bieg trzecie. Bieg pierwszy. Obróć lewą tuleję na zewnątrz. Poluzuj lewą kierownicę i opuść w dół. Obróć prawą tuleję na zewnątrz. Poluzuj prawą kierownicę i opuść w dół. Trzymaj kierownicę i delikatnie pchnij do przodu. Pociągnij dźwignię do tyłu. Gdy sworzeń zaskoczy w kolejną szczelinę, pojazd jest złożony. Otwórz szybko złączkę na strzemieniu. Wsuń strzemię do środka i zabezpiecz szybko złączkę.